Zanurzcie się z nami w krainie bajkowego świata przygód. Frodo i Zagubiona Obroża. Za siedmioma górami, w malowniczym miasteczku, gdzie pachniały kwiaty i szumiały wysokie drzewa, mieszkał mały piesek o imieniu Frodo. Frodo był kundelkiem o brązowej sierści i białej plamce na pyszczku, która nadawała mu uroczego wyglądu. Jego największą radością były codzienne spacery z jego ukochaną właścicielką, Zosią, wesołą dziewczynką o dużych oczach i jasnych włosach. Zosia i Frodo byli nierozłączni. Razem bawili się, biegali po parku i odkrywali tajemnice okolicy. Jednak największym skarbem pieska była czerwona obroża, którą Zosia podarowała mu na urodziny. Obroża była wyjątkowa. Miała mały srebrny dzwoneczek, który delikatnie dźwięczał, gdy Frodo biegał. Dla pieska była to więcej niż ozdoba. Stanowiła symbol miłości i troski Zosi. Nosząc ją, Frodo zawsze czuł się bezpieczny i kochany. Każdy dzień zaczynał się podobnie. Frodo czekał przy drzwiach, aż Zosia weźmie smycz i razem ruszali na spacer po okolicy. Ale tego dnia było inaczej. Frodo obudził się w swoim koszyku, przeciągnął się i zauważył coś niepokojącego. Obroża zniknęła. Frodo zerwał się na łapy i zaczął nerwowo kręcić się w miejscu. Gdzie jest moja obroża? Myślał, przeszukując każdy zakamarek domu. Przecież zawsze ją nosił. Czy mogła spaść gdzieś podczas snu? A może zgubił ją podczas wczorajszego spaceru? Tyle pytań, a odpowiedzi brak. Jego serce zaczęło bić szybciej. Zosia, która właśnie schodziła po schodach, od razu zauważyła zmartwioną minę swojego pupila. Frodo, co się stało? Zapytała, klękając przy nim. Piesek patrzył na nią smutnymi oczami i spuścił głowę, pokazując, że nie ma swojej obroży. Zosia także zauważyła jej brak. Przeszukała cały dom, zaglądała pod kanapę, do szafek, a nawet pod stół, gdzie Frodo często chował swoje zabawki, ale nigdzie nie było śladu obroży. Gdzie mogła się podziać? Zastanawiała się Zosia. Może zgubiła się w parku. Frodo wiedział, że musi działać. Obroża była dla niego nie tylko zwykłym przedmiotem, była jego najważniejszym skarbem. Postanowił, że samodzielnie wyruszy na poszukiwania. To była jego misja. Frodo wybiegł z domu pełen determinacji. Pierwszym miejscem, które przyszło mu do głowy, był ogród sąsiadki, gdzie często bawił się z kotem Filemonem. Filemon był czarno-białym kotkiem, który spędzał dnie, wylegując się na płocie. Gdy Frodo wbiegł do ogrodu, Filemon właśnie przeciągał się leniwie. Filemonie, widziałeś może moją obrożę? Zaginęła mi, zapytał z nadzieją Frodo. Kot otworzył jedno oko i spojrzał na psa.
Obroża? Hmm, widziałem, jak coś czerwonego porwał wiatr, gdy szedłem na spacer. Poleciało w stronę placu zabaw, powiedział leniwie Filemon, ziewając szeroko. Frodo podziękował i ruszył w stronę placu zabaw. Po drodze spotkał swojego przyjaciela, Jeża Tuptusia, który zawsze był na bieżąco z tym, co działo się w okolicy. Cześć, Frodo, gdzie się tak śpieszysz? Zapytał Jeż. Zgubiłem obrożę. Filemon powiedział, że widział, jak wiatr poniósł coś czerwonego w stronę placu zabaw. Idę jej szukać, wyjaśnił Frodo trochę zmartwiony. Tuptuś zamyślił się i po chwili ostrzegł. Bądź ostrożny na placu zabaw. Czasem kręci się tam gawron Kruczek. On uwielbia błyszczące przedmioty, a dzwoneczek z twojej obroży może mu się spodobać. Frodo podziękował za radę i pobiegł dalej. W jego sercu rosła nadzieja, że uda mu się odnaleźć obrożę. Ale jednocześnie czuł, że sprawa może nie być taka prosta, jak się wydaje. Kiedy Frodo dotarł na plac zabaw, jego serce zabiło szybciej. Było to miejsce pełne hałasów, z wirującymi karuzelami, śmiechem dzieci i szumem wiatru, który poruszał liście drzew. Rozglądał się dookoła, szukając śladów swojej zaginionej obroży. Wzrok Froda szybko zatrzymał się na czarnym gawronie Kruczku, który siedział na huśtawce i bawił się czymś czerwonym. To moja obroża! Zawołał Frodo, podbiegając bliżej. Kruczek spojrzał na pieska z chytrym uśmieszkiem. To twoje? Zapytał, kołysząc obrożą w dziobie. Teraz to jest moja zabawka. Ten dzwoneczek brzmi tak pięknie i świetnie pasuje do mojej kolekcji skarbów. Frodo już miał poprosić gawrona, by oddał jego ukochaną obrożę, kiedy nagle coś przykuło jego uwagę. Wielka kolorowa piłka przeturlała się po placu zabaw, zatrzymując się tuż przy łapach psa. Zza piłki wyskoczył wielki, biały pies rasy Bernardyn, który biegł za nią, ciągnąc za sobą smycz. Hej, to moja piłka! Zawołał grubym głosem Bernardyn, przedstawiając się jako Bruno. Frodo odskoczył, próbując trzymać się z dala od ogromnego psa, który wydawał się nieco zdezorientowany. Jednak nagle sytuacja zrobiła się bardziej skomplikowana, ponieważ Bruno przypadkowo potrącił huśtawkę, na której siedział Kruczek. Gawron, wytrącony z równowagi, upuścił obrożę, która spadła prosto w piasek. Kruczek natychmiast się zezłościł. Zostawcie moją huśtawkę! Zaskrzeczał wściekle, trzepocząc skrzydłami i próbując odzyskać równowagę. W tym chaosie obroża Froda została szybko zasypana piaskiem i całkowicie zniknęła z widoku. Bruno spojrzał na Froda z zakłopotaniem.
Przepraszam, przyjacielu. Nie chciałem narobić bałaganu. Chciałem tylko swoją piłkę, powiedział z troską w głosie. Frodo westchnął głęboko. Nie tylko nie odzyskał swojej obroży, ale teraz była ona gdzieś zakopana w piasku. Jednak w tym momencie narodził się pomysł. Bruno, czy mógłbyś mi pomóc? Zapytał piesek, przypominając sobie, że Bernardyny mają doskonały węch. Moja obroża zniknęła w piasku. Może mógłbyś ją wywęszyć? Bernardyn natychmiast się zgodził. Rozpoczął intensywne węszenie w piasku, kręcąc się w kółko. Gdy Bruno kopał w piasku, wreszcie poczuł znajomy zapach. Po chwili wyciągnął obrożę spod piasku. Frodo nie mógł ukryć radości, a dzwoneczek znów delikatnie zadzwonił. Mamy ją! Zawołał Frodo, podskakując z radości. Frodo z radością patrzył, jak Bruno wyciąga obrożę spod piasku, a dzwoneczek na niej cicho zadzwonił. Wydawało się, że wszystko wraca do normy. Jednak właśnie wtedy, kiedy Frodo miał już założyć ją na szyję, silny podmuch wiatru nagle porwał obrożę i uniósł ją w powietrze. O nie! Zawołał Frodo, patrząc, jak jego ukochana obroża leci wysoko, wirując nad placem zabaw. Wiatr zaniósł ją na gałąź wysokiego drzewa, ale zanim obroża tam dotarła, szybki cień przeleciał tuż nad nimi. To był kruczek, który z gracją złapał obrożę w powietrzu swoimi czarnymi, mocnymi szponami. Kruczek usiadł na wysokiej gałęzi i spoglądał z góry na Froda oraz jego przyjaciół. Dzwoneczek na obroży delikatnie brzęczał w jego dziobie. Znowu on, westchnął Frodo, patrząc w stronę gawrona, który wyglądał, jakby znów czekał na okazję, by coś wynegocjować. Dobra, piesku, zaskrzeczał Kruczek z góry. Widzę, że naprawdę ci zależy na tej obroży, ale nic za darmo. Frodo popatrzył na swoich przyjaciół i odetchnął głęboko. Wiedział, że musi coś zaproponować Kruczkowi w zamian. W końcu gawron lubił błyskotki. Co chciałbyś w zamian? Zapytał spokojnie Frodo. Kruczek skrzywił się, a jego czarne oczy błyszczały. Małą, błyszczącą monetę, która pasowałaby do mojej kolekcji skarbów, zażądał. Frodo przypomniał sobie, że kiedyś widział coś takiego w domu Zosi. W kuchni leżała stara, błyszcząca moneta. Może mógłby po nią wrócić i dać ją Kruczkowi? Poczekaj tutaj, powiedział Frodo, odwracając się w stronę domu. Wrócę z twoją monetą. Frodo pobiegł tak szybko, jak tylko mógł.
Gdy dotarł do domu, od razu zobaczył monetę leżącą na półce obok książek. Frodo szybko wziął monetę w pysk i wrócił na plac zabaw. Kruczek wciąż siedział na gałęzi, trzymając obrożę. Gdy tylko zobaczył błyszczącą monetę, jego oczy rozbłysły. Mam to, o co prosiłeś, powiedział Frodo. Teraz oddaj mi moją obrożę. Kruczek zeskoczył z gałęzi, zgrabnie lądując obok monety. Jego czarne pióra błyszczały w słońcu, a on z satysfakcją obejrzał zdobycz. Dobrze, piesku. Umowa to umowa, powiedział gawron, puszczając obrożę na ziemię i chwytając monetę w dziób. Po chwili odleciał, zadowolony ze swojego nowego skarbu. Frodo z ulgą podniósł obrożę z ziemi i założył ją na szyję. Tym razem upewnił się, że dzwoneczek cicho brzęczy. Udało się, zawołał z radością, patrząc na swoich przyjaciół, którzy uśmiechali się szeroko. Bruno i Zosia cieszyli się razem z nim, a Kruczek zniknął gdzieś w koronach drzew, zadowolony ze swojej nagrody. Frodo wiedział, że teraz obroża jest bezpieczna, a on może wrócić do domu, wiedząc, że dzięki pomocy przyjaciół wszystko dobrze się skończyło. Zanurzcie się z nami w krainie bajkowego.